Słuchajcie widzowie, mamy dobre dla was informacje tak naprawdę. Z tego, co możemy zaobserwować, wcześniej był błąd na C S Float, przez co po prostu statystyki naklejalności były bardzo zaniżane. A aktualnie już w zasadzie to wróciło do normy i możemy sobie zaobserwować, że jeżeli chodzi o gold autografy, to mamy tysiąc szesnaście, jeżeli chodzi o legendy, tysiąc pięćset czterdzieści sześć jeżeli chodzi o challengersy i tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem jeżeli chodzi o contendersy, co daje wzrost stu trzydziestu dziewięciu procent, stu dziewiętnastu procent i stu sześćdziesięciu pięciu procent do tego, co było wcześniej. A jeżeli tak to jest, jak jest tak naprawdę no słaby okres w tym wszystkim dla naklejek, to jest to bardzo zastanawiające i cieka-, ciekawe, tak szczerze. Już abstrahując od tego, że nie wiem czy wiecie, na dniach startują kolejne kwalifikacje w zasadzie do R M R-a. Koniec końców azjatycki R M R będzie jedenastego listopada, amerykański dwunastego, a europejski, jeżeli chodzi o A i B, siedemnastego jak i dwudziestego pierwszego, czyli będą to tak naprawdę najważniejsze mecze, jeżeli chodzi o drużyny, żeby się dostały. No teraz też są niby te ważne, ale wiecie, te teraz to są takie, takie lightowe, później dopiero się będą bić, później dopiero się będą bić, później dopiero będzie bitwa i będzie bardzo fajna rzecz do oglądania. No i jeżeli chodzi w ogóle o tego VACneta trzy zero, to podobno coraz większa ilość osób zaczyna zgłaszać, że ej, rzeczywiście to jakkolwiek działa, rzeczywiście coś tutaj widzimy, rzeczywiście coś tutaj nawet widzę, że w komentarzach ludzie pokazują, że ej, rzeczywiście to mieliśmy, wcześniej aż tego tyle mam wrażenie nie było. I w sumie dajcie znać w komentarzu, czy wam VACnet trzy zero zadziałał, czy nie zadziałał, czy jak to z wami wygląda, czy może byliście na jakimś innym serwerze, gdzie tego nie testują, bo to też Valve sobie dało dobrą wymówkę. Zobaczcie, ej, mam cheatera, czemu VACnet nie działa? No bo nie działa na tym serwerze, no super pomysł w ogóle, ktoś kto na to wpadł jest geniuszem, jak widać, co nie? No a jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie wbić na Discorda C S Market Forum, który oczywiście jest podany w opisie, oraz na mojego, gdzie macie chociażby konkursik na dwadzieścia polskich złotych, a na dobitkę tego wszystkiego możecie wesprzeć mój kanał, gdzie macie chociażby załączone materiały na dodatkowym ekranie, które zresztą widzicie aktualnie, co nie?
Cześć.
Trzymajcie się widzowie, no i miłego dnia wam życzę. Cześć!